Dzień dobry. To teraz w dzisiejszym odcinku na Robloxie. Jestem tutaj sam. To nie jest próba. To jest prywatny serwer. Więc sobie piszemy tak. Ja zniszczę to auto. I tutaj tutaj teraz bierzemy siekierę. Teraz zniszczymy, żeby było bez dachu. O! Wskakujemy z tego auta, bo tak nie możemy go niszczyć. Więc jeśli chcemy poznać też samouczek, to jak to robić? No dobra, ale to jest trochę dziwne. Tylko to jedno coś to ma być. Rozwalamy auta. Także nie wolno. Wiem, że nie wolno, ale rozwalamy dach, bo chcemy wiedzieć, co tam jest, ale nie mamy. Musimy odnowić siekierę. No dobra, więc rozwaliliśmy trochę. Dobra. Teraz możemy jechać. I co? O nie, nie myślałem sobie, że aż tak musi być. A! A! Boże, ja... Tak ja jadę. Co? Ehm, what? Nie no, teraz to miażdżymy. Nie no, teraz auto mi się nie podoba. Bye bye. Powiedz do zobaczenia, autko. I teraz tak, to niszczymy to auto. Boom! Boom! Ha, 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 ha.
No. No i teraz wysyłamy na czacie taką wiadomość. Dlaczego to auto nie chce się zniszczyć do końca? I potem tutaj. To ja tu jestem. To jest mój nick. A to bacon. Więc jeśli już wiecie, jak grać, to jeśli chcecie wiedzieć, to nie jest prywatny. Co? Why Roblox you made me take make this game? Try to find a secret text. I will give you Roblox. Nie, to jest scam. To jest najlepsza gra. Samochody, fizyka, napęd. Ale to jest Cars Psychic Drive. Więc jeśli ktoś wie, jak tam wie grać, Beang Drive Roblox i tamto, to wiecie też, jak grać. No to pa! No i jak mówię, jeśli też się nauczyliście, to nie zapomnijcie też zalajkować i zasubskrybować. Znaczy, by nie przegapić więcej filmów. Więc jeśli wiesz już, jak grać, to ja ci też pokazałem oryginalną grę.
Boże, już to sześć minut trzydzieści sześć, trzydzieści sekund trwa. Więc pa. I moje statystyki. Subskrypcji na moim kanale. Proszę, SUBSKRYBUJCIE. trzydzieści jeden. Więc pa. Widzimy się w następnym odcinku.